Myśmy rozmawiali przez ostatnie kilka tygodni i to był, nie wiem, czy negocjacje są dobrym słowem, dialog, po prostu rozmawialiśmy o naszych oczekiwaniach, planach, wizji. Przekonał mnie tym, że jego podejście i powiedzmy wizja i przemyślenia tego, jak powinien być klub zarządzany, to był bardzo zbieżny z naszymi.
Czy pan widzi Berga kogoś takiego jako powiedzmy Alexa Fergusona w polskiej wersji, czyli kogoś, kto patrzy z biura, jak wygląda trening pierwszej drużyny, a w tym czasie myśli nad całością, tak? Bo ma dobrego asystenta, który de facto jest trenerem takim warsztatowym?
Znaczy, myślę, że takie treningi pewnie będą miały miejsce, w których on nie będzie uczestniczył, tak? I to jak w każdym przedsięwzięciu to zarządzanie swoim czasem jest najważniejsze. I teraz chodzi o to, żeby on ten czas pożytkował jak najbardziej dla dobra klubu i pewnie już nie mi się w to wtrącać, ale pewnie treningi taktyczne, czy te wszystkie elementy, które są związane z takim bezpośrednio z grą na boisku, no to raczej pewnie na pewno będzie zaangażowany, a pewnie treningi przygotowania fizycznego pewnie trochę mniej, no.
Ale to jest pan gotowy na to, na zatrudnienie specjalistów poleconych przez niego w jakiejś dużej grupie?
My razem o tym rozmawiamy, że znaczy w Legii i tak już ten sztab jest dość szeroki i wydaje się profesjonalny w wielu aspektach. Pewnie będzie jeszcze szerszy.
Pytaliśmy go o Rosenborg jako taki wzór, powiedzmy, sukcesu do osiągnięcia w naszej skali również. To jest dla pana jakaś inspiracja, właśnie ten kierunek, nie wiem, właśnie Rosenborg czy FC Kopenhaga też z norweskim trenerem wtedy, z Solbakkenem.
Jest FC Basel. Jeśli to jest taki klub, który mi się najbardziej podoba, model do ostatnich lat.
Czyli wyraźny styl i jednak targowisko piłkarzy, tak, dla silniejszych klubów.
No to nie ma wyjścia dzisiaj, to nie ma cudów. No i my jako Legia jesteśmy w tej uprzywilejowanej sytuacji, że jednak 40 milionów ludzi w Polsce, większość tych chłopaków chciałaby tutaj trafić, więc jak z tego nie skorzystamy, to tylko można powiedzieć, że nie wiem jakiego dobrego słowa użyć, ale na pewno powiedzmy się sfrajerzymy. No.
Ale
Tego nie wykorzystamy. Jeśli nie wykorzystamy tego potencjału, który jest w Polsce, nie zaczniemy szkolić dobrze tych chłopaków, przygotowywać ich do tego. I oczywiście miałbym nadzieję, że niektórzy zostaną na dłużej, bo to jest jeden z problemów, który mamy, że nie mamy tutaj naszych lokalnych bohaterów i tacy muszą powstać prędzej czy później. To byłby idealny scenariusz.
Basel to jest też świetny skauting w Afryce, w Egipcie. Pan mówi o tych kompetencjach menedżerskich Berga, ale to mają być łowy raczej na północy?
No, Michał, powiedzmy, z ekipą przez ostatnie pół roku wykonali bardzo dużą pracę taką, powiedzmy, polegającą na tym, że poznaliśmy rynki, już wiemy, co możemy się oczekiwać, widzieliśmy bardzo, bardzo dużo różnych miejsc i wydaje mi się, że w najbliższym pół roku, no to na jakiś się będziemy bardziej koncentrować. No i na pewno Afryka i Brazylia i Skandynawia to są takie rejony, które wydaje się, że są dla nas sensowne bardzo.
A trener Urban rozstaje się już teraz, czy przyjął jakąś propozycję pozostania w klubie?
W najbliższych dniach będziemy o tym rozmawiać, jeszcze nie rozmawialiśmy o tym.